Co w dzisiejszym odcinku spróbuję zrobić swój serwer w Minecrafcie. Tak, serwer w Minecrafcie. Co muszę zacząć? Na pewno musiał dużo barierek tu dać. Żeby gracze nie mogli też, żeby nie było błędów, bo oni mogą tam wyjść sobie, zrobić water skilla, bo tutaj dałem jeszcze jakieś początkowe itemki, które uważam, że bardzo ułatwią rozgrywkę Skyblock. I ja to jak najmniejszą ilością modów robię, bo nie umiem wgrywać modów. Ale myślę, że się spodoba. Dobra. Ja się wyciszam, narka. Przepraszam za to. Nie, to trzeba tak. I zrobię wam tak, że będziecie mogli sobie na dole robić bazy. Bo tam też dam niewidzialne bloczki. Będziecie mogli się zabawić w robienie bazy. Mam nadzieję, że mi serwer wyjdzie. I że będziecie mogli coś tam ogarniać na tym serwerze. W ogóle będzie trailer tego serwera, taki short krótki zrobię, gdzie pokażę wszystko, co będzie.
Ten serwer uważam, że może wyjść w Wigilię. To jest wielkie święto, które jest obchodzone u wielu osób. Więc to myślę, że też będzie obchodzone to, że mój serwer się pojawił. Najbardziej to będzie żarcie obchodzone. Ja te drzewo musiał jeszcze zniszczyć, bo je jednak tu źle postawiłem. W ogóle czasem jeszcze będę robić jakieś eventy na moim serwerze. Że będzie rozdawane coś. Jakieś eventy, no, wart przyjścia. Warto na nie będzie przychodzić, bo będę rozdawał mocne rzeczy. Może dodamy jakieś mody z kluczykami. Będę rozdać na przykład kluczyki albo jakieś diaksy, jakieś nederyty, sztabki takie. Czego nie będziecie mogli przegapić. I oczywiście event to równa się nowa rzecz. I super zabawa. Tak jak sami robi eventy na Steal a Brainrot. Dobra, gdzieś tu. 5 minut już mamy pierwszy tryb, Skyblock. Ale nie, to nie będzie jeden tryb na tym serwerze, będzie ich dużo więcej. Jeszcze dopracujemy trochę Skyblocka. Że będzie ktoś, kto będzie mi chciał pomóc. Jeśli mi chcieli pomóc, to dołączcie na to, co ja wam już pokazuję. Tu mam oczywiście serwerki. Tu jest koksu 8383.aternos.me. Na Aternosie ten serwer robię. No nie wyrzucił. Barry, muszę ją podnieść. Będą próbowali ją zabrać. To jest serio bardzo cenny brolog.
Tylko na najbardziej OP eventach będzie rozdawanie bedrocków i tych niewidzialnych bloków. Można serio fajnie się bawić. Prankować se graczy. Widzowie będą też zasady oczywiście. Zaraz sobie zrobię. Zaraz będzie jeszcze spawn robiony. Myślę, że kolejny dzień sobie zrobię. O, jest kolejny dzień. Tu będę musiał poniszczyć to. Serio, teraz zaraz nie będą mogli już nigdzie tu wchodzić. Ale dałem im bardzo dobry start naszym graczom. To mieli dobry start. Trzeba by więcej wysepek porobić. Ale ja przestawiam pojedyncze rzeczy, które będę robić. Się tak 100 wysepek dla was porobię. Wiem, że to trochę zajmie, ale myślę, że mogę mieć tyle graczy. Jak ktoś się teleportuje na obcą wyspę, to znaczy, że tam jest spawn, a ja będę teleportować, jak będę oczywiście. Bo wy będziecie mogli se tam przejść na wyspy, bo będę robić jeszcze przejście na wyspy. Ja serio będę robić niemożliwe rzeczy dla mnie. Muszę bardzo popracować nad tym serwerem. Mam nadzieję, że będziecie na początku. To, że się pozbiera gromada widzów. Teraz każdy, kto będzie na moim serwerze, jak będzie już aktywny, to wtedy pisze, że ja. Żebym wiedział kto. Dobra. Widzowie, mam plan na trailer. Skyblock to chyba będzie jedno z najtrudniejszych do zrobienia, bo 100 wysepek. No way. Dobra, ale mamy wysepkę. I tak to będzie wyglądać, te wasze wysepki.
Nie, będzie super. Dobra, drzewo. Na chwilę tutaj pościnam. I będę musiał każdemu taką samą skrzyneczkę dać. Można tak może? Nie. Można shulker boxa. Tutaj mam box. Można kopiować shulker boxa, to będziecie mieli shulker boxa. Dobra. No nie. Nie można kopiować. Ten musiał chyba wszystko. A nie, da radę, dała. I zobacz to teraz. Potem sobie wszystko będę do skrzynki dawał. 500 IQ. I to jeszcze tej dirciola sobie przekopiuję. Tutaj dwa bloki. To jest mój serwer, narka.